Siema widzowie, zapraszam Was do dzisiejszego luźnego vloga z całego dnia i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić i zapraszam dalej. Siema myszeczki, idziemy po kwiaty dla pani Marty.
Po kwiatusi. Kwiatuszki.
I tak, będzie fajnie. Tylko nie wiem, ile, ile one kosztują w końcu.
No, zapłaciłam już... Zapłaciłam już pięćdziesiąt, więc jeszcze pięćdziesiąt.
Dobra.
Chyba.
I musimy je tylko odebrać i zaraz wam je pokażemy, jak wyglądają.
Jest, jest, jest.
Czemu jestem taka niska?
<laughs>
I tak. I będzie fajnie, więc yy, czekajcie na nasz kwiat.
Czemu jestem taka okrągła? Albo jestem taka ogólnie okrągła.
A jestem strasznie w ogóle blada. W porównaniu do ciebie.
No, ty jesteś...
No.
Ty jesteś ogólnie strasznie blada z tego. Się nie opalasz, kobieto. Do Egiptu poleć.
No ale ja, bo ja nie mogę, no ja byłam. Się też nie opaliłam.
Byłaś w Egipcie?
Byłam.
W tym roku?
Nie w tym roku.
A.
Ale ogólnie byłam, tylko się nie opaliłam.
To sobie kup przyspieszacz opalania.
Kurwa, kupiłam też raz. I byłam cała pomarańczowa.
Serio? No to nieźle.
Nie polecam. Więc idziemy, elo.
Elo.
Siema, już odebraliśmy kwiaty. Są zapakowane.
Są close. Czy możemy zrobić sneak peeka? Nie.
Właśnie nie wiem.
Nie damy rady zrobić sneak peek. Ale
Ale mamy bułki.
pokaż, duży jest.
Rel.
Sigma. Kurwa. Popatrz sobie taką, taką, taką pałę.
Ja wiem. Dobra.
Czekaj.
Hejka myszeczki, robię wam szybki haul zakupowy z Lumpa i robię od razu try on, więc yy, tak. Jest tylko jedna rzecz, ale strasznie mi się spodobała. Proszę, taki bluzo polar, coś takiego. Ogólnie spodoba mi się, może nie wygląda obiecująco, ale ma potencjał, więc zaufajcie mi i tak. To jest mój fitcheck. Jest naprawdę fajna, ma... jest zajebista. Problem żegnany. I to ja. Tak. Ocencie proszę moją bluzę. I tak wyglądam w niej. A pomarańczowe fu. Mój <clears throat> outfit check na Wigilię klasową, bo dzisiaj jest... Ja jakoś jadę za yy, dwie godziny i nie mogę się doczekać, <laughs> bo to będzie w sumie ostatnia Wigilia z moją klasą. I co? To jest mój... Jebnę się zaraz. Outfit check. Muszę jeszcze zrobić włosy tylko, bo są słabe i, i mi się nie podobają. <clears throat> I co? No i zapraszam Was do dalszego oglądania i jadę jeszcze po Wigilii na basen. Na razie te odrosty nie oddają, ale robię sobie takie ładniutkie i tak. Hejka myszeczki, ja już zaraz lecę na Wigilię. To jest mój cały outfit.
Uważam, że jest spoko, to spodnie z Sinsaya i tu mam biżuterię z jakichś sieciówek, no nieważne ogólnie. I tak, mam jeszcze dzisiaj pazy yy, i robię takie świąte, no nie świąteczne, takie bardziej pod Sylwestra robię. I tak, i widzimy się już na Wigilii. Myszeczki, to jesteśmy my. Sigma. Myszeczki, tutaj mamy
Wino.
wino. I mamy, jemy kremówki.
I mandarynki.
I tak.
Pozdrawiamy mamę.
Pozdrawiamy mamę. What's in your bag?
Hi Vogue. What is in my bag?
Dobra, czekaj, czekaj, Julia.
So, pomadka tulip
Pokaż, pokaż, tak. S, nie, sens, sorry.
Sence.
Dobra, dobra.
Dalej. Klamra do włosów H M. Konturóweczka Lovle.
Dobrze, dobrze. Mhm. Love.
Lovle. Psikacz do nosa na, dla dorosłych.
No, no, dalej, dalej.
Psikacz do nosa. Zestaw linijek i ekierek za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
To jest what's in my bag. O kurwa. A czemu masz w torbie <laughs> zestaw ekierek?
Mgiełka.
No, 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 a jaki zapach, bo nie widziałam?
Eee, tempetacją.
Dobrze, dobrze.
Okej. Panda piórnik.
Czemu ty masz takie rzeczy w torebce?
Kosmetyczka pierwszej pomocy.
Dobrze, dobrze, dalej.
Piórnik z Almą i Elzą.
<laughs>
Jest taki dzień.
Dobrze, dalej.
Telefon.
Kurde, Julia.
I uwaga, ostatnia rzecz. Szczotka. Tyle, dzięki.
Moja. Pozdro.
Pozdrawiam.
<laughs>
Pozdrawiam mamę.
A co jeszcze? Ale to nie nowa.
Pozdrawiam mamę.
A kogo jeszcze pozdrawiasz?
Pozdrawiam jeszcze tatę.
Pozdrawiasz vloga?
Pozdrawiam vloga.
<laughs>
Od make-uperki pozdrawiam.
Nie wiem, czy się pierdolę, jak to wyglądam.
Boli aż mnie. Tego nie wstawaj.
A co?
Nie wstawaj.
Myszeczki, została nam jeszcze godzina. Yy, czego? Wigilii, tak. I co później? Ja jadę. Nie. Ja jadę na pazy.
Jest!
Kurwa, nie żyj się.
No.
Ja jadę na pazy. Ty, Julia, co robisz po tym?
Ja idę do domu otwierać paczkę.
Wyślij hol. A ty co robisz?
Dobrze. Nagram wam haul, totalnie.
Ja idę kupić prezent dla mamy.
Ale jestem czerwona. Znowu mam takie oka.
A co mam? Dobra, Dobra, tak wyglądają przed i zaraz wam pokażę efekt po. Ogólnie zapomniałam dograć y, do vloga y, efektu po końcowego paznokci, więc od razu wam pokazuję. Fajne, fajne, dokurwione są. I tak. I życzę wam wszystkich wesołych świąt, bo też się nie pożegnałam. Myszeczki, to jest koniec Wigilii klasowej.
Koniec!
Koniec!
Ostatni raz w tym roku jesteśmy w szkole.
Tak, bye!
Nara.